Dzień dobry, witam bardzo serdecznie zatroskanych kolegów z pracy pana Jacka. Odpowiadam na pytanie, kiedy pan Jacek kupi w końcu swoją Kię Ceed? Kiedy pan Jacek kupi w końcu swoją Kię Ceed? Kiedy? Kiedy pan Jacek kupi w końcu Kię Ceed? Kiedy? Kiedy? Mhm. Kiedy? Kiedy to się uda? W lutym, w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Um, dlaczego? Więc tak, jeżeli chodzi o listopad, tutaj mamy jakby duże <laughs> zainteresowanie osób z otoczenia, tak? No, kolegów z pracy również, tak? Bo tutaj są takie różne osoby, jakby odgłosy z zewnątrz, tak? Czyli jakieś tam porady, pytania i tak dalej, i tak dalej, ale również poszukiwania, bo Paź Mieczy mówi również o inwigilacjach, przeszukiwaniach, także tutaj pan Jacek może szukać, szukać, szukać intensywnie, jeżeli właśnie chodzi o, te, o ten samochód. A to jest listopad. W grudniu jest jakieś zablokowanie, tak? Blokada, drzewko życia. Drzewko życia zawsze mi mówi stop, że wydarzą się jakieś um, sytuacje, tak? Coś się zrealizuje takiego, o czym jeszcze nie wiemy, a co będzie miało wpływ na decyzję pana Jacka, na jego jakby dalsze działania. Także tutaj no jakaś jest blokada, tak? W grudniu. W styczniu tutaj mamy mm, Rycerza Mieczy. To jest taka karta asertywności, karta takich drobnych sprzeczek, ciętej riposty, także może być tak, że na przykład pan Jacek będzie sobie jeździł po mm, tych sklepach, <laughs> tak? I, i będzie na przykład no, wdawał się w jakieś konwersacje dosyć takie konkretne, troszeczkę może nawet ostre, tak, być może z tymi sprzedawcami, czy też z jakimiś, nie wiem, osobami bliskimi. Tutaj jest asertywność i, i właśnie takie bronienie swojego zdania i już finalnie tutaj w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w końcu mamy szansę, bo szóstka monet to jest karta szansy, to jest karta różnych dofinansowań również, zakupów jak najbardziej. To jest przepiękna karta, bardzo pozytywnie odpowiada na każde pytanie, także czuję i, i widzę tak, że tutaj będzie rzeczywiście luty dwudziestego drugiego roku ogromna, ogromna szansa, super energetyka mm, sprzyjająca właśnie e, kupnie auta, więc, e, więc tak, luty dwudziestego drugiego roku. Tutaj no mogą się jakieś tam pojawić, powiedzmy, malutkie szanse, jakieś takie na jakieś ciekawe oferty, powiedzmy, ale tutaj nie widzę tego, żeby został zakup dokonany i dopiero w lutym. Naprawdę tutaj jest fajna, sprzyjająca energetyka, także luty dwudziestego drugiego roku. Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego najlepszego, dziękuję za zaufanie, miłego dnia, do usłyszenia, do zobaczenia.